Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
No punkty w zasadzie podobne jak wczoraj, ale konkurs zupełnie inny, no bo i też przebieg jego był taki odwrotny dla ciebie.
No tak, pierwsza seria była świetna, a druga była nie dość, że zła, to jeszcze trafiłam na złe warunki i tak się to wszystko źle potoczyło.
Od końca zapytam od tego gorszego. Plus trzydzieści, no to już konkretna pomoc, taka antypomoc.
<laughs> Powiedziała, że więcej punktów za wiatr dostałam niż za skok sam. <laughs>
Yy, tak, plus trzydzieści za wiatr, takie to były warunki w Lillehammer, ale trzeba podkreślić, że to jest taka nietypowa sytuacja, no bo to nie jest huragan w plecy, tylko to jest taka siła dusząca od góry idąca.
No tak, tak, tak się właśnie czułam w powietrzu, że nie miałam tak jakby totalnie panowania nad nartami, tylko właśnie zdusiło.
Pierwszy skok. Mówisz, że bardzo dobry. Miałem okazję widzieć go w telewizji, no bo już byłem w hotelu. Naprawdę super, z tych lepszych prób Kingi Rajdy.
No tak, to są takie już próby, które na treningu wychodzą i fajnie, że się udało przełożyć na zawody i oby takich więcej.
A powiedz, te skoki z twojego czucia, mówię o progu, o najeździe, one się różniły dzisiaj konkursowe?
E, między sobą czy... Między sobą myślę, że nie, że nie było jakiej, jakiejś różnicy. Tak samo trener mówi, że technicznie było bardzo podobnie, albo nawet tak samo, tylko potem w powietrzu widać, że zdusiło, a już nie miałam co z tym zrobić.
W pierwszej serii jeszcze najazd ci skrócono, jeżeli dobrze zauważyłem. Jesteś już od, odporna na takie sytuacje, kiedy tam jury dodaje od siebie troszkę?
E, tak, ja jestem odporna. To jest właśnie też część skoków, że trzeba się właśnie z tym liczyć, że mogą być jakieś zmiany.
Drużyna mieszana po raz kolejny, to już jutro nie ma dużo czasu. Może dobrze, że tak rozpędem to wszystko się dzieje.
No i jak dla mnie dobrze, bo to jest taki tryb, który my też mamy na co dzień, że codziennie są treningi i, e, no i skaczemy, jest ten wysiłek, więc fajnie taka zachowana jest ciągłość.
Powodzenia.
<laughs> Dziękuję bardzo.